Cześć i czołem, Radek, Moto Grupa Mazowsze. Tradycyjnie nagranie początkowe spod garażu. No, jesień się zaczęła już pełną gębą, więc korzystając z chwilowej przerwy, że nie pada, teoretycznie przynajmniej ma nie padać dzisiaj, więc wymyśliliśmy sobie małą przejażdżkę. A gdzie jedziemy, to zaraz zobaczycie, jak dojedziemy. Niedaleko, co prawda, ale, ale ma padać po południu, więc chcemy się wyrobić tak mniej więcej do południa, żeby za bardzo nas nie zmoczyło. Dobra, ja się przebieram, jadę na miejsce zbiórki.
No jak widać, jesień pełną gębą już. Trochę padało rano. Mam nadzieję, że niby ma nie padać do popołudnia, więc mam nadzieję, że trafiliśmy w tą lukę pogodową. Jedziemy, zobaczymy. Daleko nie jedziemy, także nie zdążymy się nawet rozpuścić, podejrzewam. Jadę na miejsce zbiórki, zaraz ma dojechać Paweł i jedziemy. A gdzie jedziemy, to zaraz zobaczycie. Miejsce fajne. Mam nadzieję, że będzie otwarte. Patrzyłem w internecie, no to niby było otwarte dzisiaj. Więc zobaczymy. Jest i on, mój wierny giermek. <laughs> No chyba jeszcze będzie tankowanko. No i dojechaliśmy do naszej atrakcji dzisiejszej. No, gdzieś trzeba tu zaparkować, a tutaj chcemy trzeba. No i bez deszczu.
Co?
I bez deszczu. Jak na razie.
Parkowałem. No i dojechaliśmy do naszej dzisiejszej atrakcji, a jesteśmy w Otrębusach Muzeum Motoryzacji. Zaraz tam wejdziemy do środka, zobaczymy, co tam jest. Ale tu jeszcze są fajne rzeczy na wierzchu. Zaraz tam podejdę, to wam pokażę. Stanęliśmy sobie pod samym wjazdem. No, na razie spoko, bo nie pada. A tu takie atrakcje. Tu stoi jakieś działo. Tu mamy taki autobus piętrowy. Tu też jakiś ogóreczek. No. No i tutaj czołg. Największa atrakcja dla dzieciaków pewnie. Rudy sto dwa.
Fajne miejsce, zobaczymy jak w środku. O, zapałki Kawasaki. Jakby ktoś chciał zapałki Kawasaki, to tu są. Jawa, W F M, co jeszcze z motocykli? Nie widzę więcej. Dobra, o tu jest star papieski. Papa Mobil, Star. Ciekawe, czy to ten autentyczny.
Powiem ci, że tego się nie spodziewałem. Ja też nie.
Chodzimy do jaskini, dawaj. Tu nic nie ma, patrz, tu jest tylko jeden licznik, kierownica i nic więcej.
Mm.
W sumie to po co więcej?
Tak. Żeby się popsuło?
A tu, prze, tu przedział luksusowy.
Tak, jak w razie czego pada, to kurwa można.
A tu coś więcej jest? Tu radio chyba było kiedyś nawet, albo jakieś, nie wiem, od nawiewów, kontrolki. Kiedyś to robili samochody proste w obsłudze, co?
No i akumulator na górze.
O, tu są rzeczy, które mnie interesują. Tylko niestety powieszone wysoko na ścianie.
Koło drewniane?
Nie, ten motorower, czy tam, nie wiem, czy to już motocykl można nazwać. One działają, większość tych samochodów tutaj. Tu rowery. On tam na górze też rowery. Jakieś, o, Harley policyjny z ochrony papieża Jana Pawła drugiego. Tu razem może z tamtym tym, Papamobilem jeździł.
Mhm.
To co, Harley'a?
Nie, tu masz Rollsa.
A to co to jest? Chevrolet.
Chevrolet.
W sumie wygląda jak Warszawa. Obok stoi Warszawa, nie ma dużej różnicy, nie?
Hmm.
Przód to taki sam, prawie.
Ale generalnie zobacz, znaczek podobny.
Ciekawe, kto, kto, kto z kogo zerżnął design.
Mhm.
A podobno Chińczycy kopiują. <laughs> Rolls. I ta figureczka taka. Złoty, a skromny. A to? Nie wiem, co to jest nawet. DeSoto. O, tu jest fajny sprzęcik.
Wander. Victoria. Tu jeszcze są jakieś złomki.
Nie, ten, nie te kolory.
To na czarnych blachach. Pierwszy właściciel jeszcze. Co to jest? Renault osiem. A to Fiat tysiąc trzysta. No to jeszcze nie taki chyba. Który to rok?
sześćdziesiąt pierwszy.
A, sześćdziesiąty pierwszy. Już chciałem powiedzieć, że nie taki stary. To jaka ten Maharaja. Jak z Jurassic Parku, człowieku, za jakie ozdoby. Konie, trzy mechaniczne. <laughs>
I jeden osioł za kierownicą.
Tu to jakaś, nie wiem, podróbka Jeepa chyba, indyjska czy coś. Co to jest? Nie wiadomo. Jeep? Nie, to nie jest Jeep chyba, nie?
Nie wiem.
Jaki wynalazek.
Jakaś podróbka, kurwa, ten logotypu B M ki, kurde, na felkach.
To taki gangsterski. Opony trochę od, od nieużywania się łuszczą. To taki gangsterski jak w tych filmach o Al Capone wszystkich, nie?
Mhm.
Fordzik. tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem, tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden. Następny, następny model po tym Fordzie T. A to? Ford Taunus. A to? Austin Six. Pojazd polskiego rządu. Zobacz.
Mm.
Służbowy samochód prezydenta Polski Bolesława Bieruta. Bierut tym jeździł.
Hmm.
W środku nawet fajnie, lepiej niż w tamtych. A z tyłu to tak jakby luksusowo. Nie będzie nic widać, bo ciemno. Ale tam normalnie, kurde, jak w limuzynie.
Czapaje.
Który? A to?
Gaz.
Mhm. Kto to robił?
Ruskie.
Tak? Cztery cylindry, trzy dwieście pojemności, czterdzieści koni całe. No to moc taka adekwatna do pojemności.
Mm.
No to taki bardziej traktor niż samochód jeszcze chyba. Horch Cabrio. L G. A to? Rolls? Kolejny? Nie. Daimler limuzyna. To już taki Amerykaniec typowy.
Mhm.
Ty. Wiesz, a no, to są te bagażniczki, które były za siedzenia normalnie.
Mhm.
Jak chciałeś kogoś przewieźć, to cyk go do bagażnika i mógł sobie jechać.
Nie, miejsce dla teściowej.
Dla, to było miejsce tak zwane dla dzieci, jak teraz są.
Nie, albo dla rządzącej baby, kurde. A nie chochłoni.
Ale to fajne, nie?
Mhm.
No to jest fajny taki klas-, klasyczny samochodzik Ford Coupe. Stany Zjednoczone. Eł. To takie odrestaurowane. O, to jest sprzęt. Skoda. Fawo.
Szkoda.
Skoda, ale jakaś taka pa. Inna taka, kurde. Jedyny egzemplarz w Polsce. sto sztuk egzemplarzy było tylko tego zrobionego i to jest, zobacz, w cabrio.
Mm.
Skoda w cabrio. Widziałeś jakiś taki wynalazek ja w życiu? Nie no, to w tamtych czasach to pewnie był drogie auto. Tu też Rolls, tam też Rolls, a to nie wiem co to jest. Chłodnica trochę zapalona. Oakland jakiś tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwa. Też fajne. Tam jeszcze stoją chyba takie, takie niezrobione.
No patrz, kurde, prekursor, prekursor kana, Kanamów.
Aha, faktycznie. <laughs> I Goldwingów trajek. Tu też Rolls. Rollsów mają tu dużo, bo to też Rolls. B M W. Tam z tyłu chyba jeszcze stoją, zobacz, takie niezrobione. W sensie, tu też Rolls. Tu też Rolls. A tam z tyłu są takie chyba dopiero do renowacji. Ciasno tu. O, no. Tam z tyłu są takie chyba, które czekają w swojej kolejce dopiero do naprawy.
Mhm.
A tu trajka. A tu silniczki. Jakiś stary. A to chyba ten pierwszy taki, yy, ten transporter Volkswagen, co teraz są.
Mhm. Fiat, nie, Fiat sześćset Multipla.
Co to jest? A, Multipla, o. No to kiedyś robili ładniejsze niż teraz.
No.
Dwa, cztery, sześć miejsc.
Tu też Rollsy. No to widzę, że oni poszli w luksus w, w Rollsy. Duża kolekcja Rollsów. Tu jakiś Poldon wypasiony. A tu Rollsy kolejne. Kurde, jak na styk poparkowane tak. Nie, no tu już zawadzone jest.
Hmm?
No zobacz. Błotnik obcierał tą blachę. Tak jest postawiony. Zrobili, już popsuli.
Hmm.
Tu też Rolls. Tu Peugeot jakiś. A tu Amerykaniec taki typowy. Cadillac. To to jest kurde taka maska, jak niektóry pół samochodu u nas.
Mhm.
A tu jakaś wyścigówka.
Zapach jak u teściowej w szafie, kurde.
Trzeba te kulki na mole.
<laughs> Ha, dokładnie. No.
To to są takie same? Nie. Inne chyba jakieś te. Nie wiem, czy trzeba znać na tym. Ten ładny.
Kurde, nawet nie ma co, co się za mocno wypowiadać, bo cię zbanują.
No tak, no.
Powiedzą, że kurde, guzik się znasz.
Ja się tam, właśnie ja się guzik znam. Jakby jakieś stare motory. To ta, coś bym tam może poznał. No to jest takie chyba sprawne w miarę. Jeżdżące. Rajdóweczka. Trabancik. Mini. Tamto to nie wiem. A to? Cadillac jakiś chyba. Nie, Ford. Ford Galaxy.
No, tu, tu masz.
To fajne, nie?
No, tu masz klasykę.
A, i stoi to właśnie.
A tu masz taką.
No właśnie, to jest to, co chciałem przyjechać zobaczyć, czyli to polskie Porsche, które było odrestaurowywane na to, na to Porsche, którym jeździł Zasada w rajdach.
No i jest jeszcze.
Na YouTubie jest cały ten, yy, cały jakby etap, jak oni to robili, od wiesz, piaskowania tego nadwozia, malowania.
Mhm.
To normalnie działające, jeżdżące i w pełni odbudowane, nie?
Mhm.
Na tą rajdówkę właśnie, co jeździł w, w rajdach Zasada.
Mhm.
A w środku? Nawet jest, zobacz, autograf na kierownicy.
Mhm.
Wiesz, to wszystko jest na oryginał zrobione, nie? Tak jak to było.
Mhm.
No, fajnie wygląda. A to taki bardziej... No ten, w internecie jak oglądałem, to wygląda na taki czerwony. A to taki jest bardziej pomarańczowy kolorek.
No.
I druga strona garażu. Jeep Willys. Tu kolejny Rolls. A tutaj jakoś, nie wiem, czy samochód, czy powóz, powóz. Bez silnika. O, W F M K sportowa. I tu druga. Wreszcie coś dla nas. I pucharki. Kiedyś to jeździli na byle czym, mi się dało.
Kiedyś to nie było byle co.
Syrena Cabrio. A wiesz co to jest? To jest Warszawa, ta pierwsza Warszawa, która została wyprodukowana. Też widziałem program o tym na T V N-ie. To jest ta pierwsza Warszawa z numerem zero zero jeden.
No.
Pierwsza, jaka została wyprodukowana.
Tak?
Oni to gdzieś tam w Szwecji czy gdzieś znaleźli i sprowadzili do, do Polski. Teraz, niedawno, może z pół roku temu. No to o, mówią o tym.
Mhm.
I to jest pierwszy wyprodukowany egzemplarz podobno.
Święty Graal motoryzacji, czyli pierwszy polski samochód
Mówi właśnie o tym.
Mhm.
O, tu masz, zobacz.
A mówią, że pierwsze to jak naleśniki. Do wywalenia.
I ja mam nadzieję, że go zobaczę. I wy razem ze mną.
A tu leci właśnie teraz film. Ja go widziałem na tym, na T V N Turbo, o tej właśnie pierwszej Warszawie. I udało im się znaleźć i sprowadzić to, nie? Tu jeszcze jakieś silniki.
Mhm. Ale samolotu nie nakręciłeś.
Nie, zaraz tam się wrócimy.
No tu nad tobą.
No widzę właśnie. Jest jakiś samolot, no. No jest tu trochę tego wszystkiego. O, motorynka. Patrz, tam wisi, podwieszona na łańcuszkach.
Tu widzę. Pierwszy rower.
To chyba jakaś polska produkcja. Nie wiem. Tu rowery na górze jeszcze. Różne, różniste. No mówię, fajnie, tylko szkoda, że tak mało motorków. Albo gdzieś są pochowane jeszcze.
O, tam coś stoi, poczekaj, idę zobaczyć. Ja bym motoru nie znalazł. Mnie to z daleka woła. Sokół tysiąc. Ha!
No i widzisz, czym wyjechał?
No. Ciemno tu. A to jest taka wersja, to taka ro-, rolnicza chyba z przyczepką. No słabo widać, bo ciemno, ale... A tam jest, zobacz, motory stoją. Tam jest trochę ich. Nie wiem, jak tam wleźć.
Cienko.
No, ale tu tam parę stoi sztuk w tym.
No ale to jest piękne.
To jest fajne, kurde. No, przyczepka, normalnie trajka. Polska trajka. Który to trzydziesty szósty rok, Sokół tysiąc M sto jedenaście. Ej, liczba, liczba wyprodukowanych egzemplarzy trzy. W tej wersji pewnie.
Mhm.
Budołaz. To też był ostatnio program. O nim na T V N nie widziałem. To jest jeden z trzech prototypów polskich samochodów przeznaczonych na ciężkie warunki. Nie wyszedł do produkcji. Przetrwały tylko dwa egzemplarze. A dwa prze-, prze-, przetrwały, a trzy były w ogóle.